Pedagog dla seniorów. Czy to możliwe? W jakim zakresie i kiedy korzystać? Pedagog jest profesjonalistą, który zajmuje się szerokim tematem, jakim jest wychowanie. Jest to osoba, która ukończyła studia wyższe z zakresu pedagogiki. Jest też odpowiedzialny za pomoc dziecku w codziennym funkcjonowaniu. Pokrewnym kierunkiem w pedagogice jest andragogika. Jest to dość świeży kierunek w nauce, który skupia się na pracy pedagogicznej z osobami dorosłymi. Osoba taka skupia się na ścieżce edukacyjnej osób dorosłych i pomocy im. Kolejnym kierunkiem jest psychogerontologia, czyli interdyscyplinarna dziedzina, która łączy wiedzę z zakresu psychologii, seksuologii, geriatrii, fizjoterapii, dietetyki, prawa oraz komunikacji. Dzięki temu wspiera zarówno seniorów, jak i ich bliskich oraz opiekunów w lepszym zrozumieniu zmian, jakie zachodzą wraz z wiekiem w ciele, umyśle i w emocjach, w wypracowaniu całościowej strategii radzenia sobie z tymi zmianami, w zrozumieniu znaczenia profilaktyki i różnych rodzajów aktywności dla swojego dobrostanu, w odkrywaniu swojego potencjału na każdym etapie życia, w zbudowaniu planu na samodzielną i satysfakcjonującą dojrzałość, w stworzeniu strategii opieki nad niesamodzielną osobą starszą. Kiedy korzystać z pomocy psychogerontologa? Gdy czujemy lub widzimy, że bliska nam osoba starsza boryka się z problemami takimi jak pogorszenie jakości życia, powracające natrętne myśli spowodowane starością, problemy z pogarszającą się pamięcią, uogólnione rozdrażnienie, nadpobudliwość, zachowania agresywne, pogorszenie nastroju, poczucie izolacji od otoczenia, trudności ze snem, brak nowych obszarów działań będących źródłem satysfakcji, syndrom pustego gniazda, spadek sił fizycznych, brak pogodzenia się ze śmiercią współmałżonka, brak stosunków towarzyskich. Osoby starsze mają do dyspozycji dużo wolnego czasu. Mogą one w miarę potrzeb i możliwości być aktywne dla samych siebie bądź pomagać innym ludziom. Mogą zaangażować się w działalność różnych organizacji, stowarzyszeń bądź fundacji. Mogą również spełniać się w roli babci i dziadka. Czas wolny często też przeznaczają na swoje przyjemności, typu uprawa działki, czytanie książek, oglądanie telewizji czy słuchanie radia.
W prawie każdym mieście możemy znaleźć wiele atrakcyjnych miejsc, w których seniorzy będą mogli spotykać się, spędzać miło czas i dzielić się swoją wiedzą. Jakie zajęcia, miejsca i metody pracy z seniorami są najbardziej pożądane? Uniwersytety trzeciego wieku prowadzące działalność edukacyjną, kulturalną, społeczną i opiekuńczą, które sprawiają, że ludzie starsi chcą się ze sobą spotykać i przebywać, chcą sobie wzajemnie pomagać, służyć bogatym doświadczeniem zawodowym i życiowym. Wolontariat, czyli działanie na rzecz ludzi potrzebujących, które daje poczucie użyteczności i satysfakcji z wykonywania nawet drobnych czynności, np. robienie zakupów, czytanie książek, chodzenie na spacery, wystawy czy do teatru. Kluby seniora, w ramach których starsze osoby mogą aktywnie i ciekawie spędzić czas, organizując wyjścia lub wyjazdy do teatru czy opery oraz różnego rodzaju wycieczki. W każdym z tych miejsc jest wielu specjalistów z zakresu pedagogiki, pedagogiki senioralnej, andragogiki czy osób po odpowiednich kursach, które przygotowują do tego typu pracy. Interesującą formą aktywizacji seniorów jest uczestnictwo w zajęciach muzycznych. Muzyka może działać uspokajająco i aktywizująco. Godne polecenia są również zajęcia reminiscencyjne, których istotą jest wspominanie najbardziej znaczących doświadczeń osobistych. Każda aktywność artystyczna jest bardzo ważna w kontekście pracy z seniorami. Nie bez powodu arteterapia jest często wykorzystywaną formą zajęć w ośrodkach oferujących opiekę nad seniorami. Pomaga ona utrzymać sprawność manualną, jak też jest dobrym sposobem na regulację emocjonalną. Aktywności artystyczne przynoszą tym więcej korzyści, jeśli senior nie będzie wykonywał ich sam. Przykładowe zajęcia to na przykład malowanie akwarelami lub farbami akrylowymi, kolorowanki dla dorosłych, dekupaż, malowanie po torbach, farbami do tkanin albo akrylami, ozdabianie albumów na zdjęcia, tzw. scrapbooking, czy składanie origami. Elementem pomyślnego starzenia się jest również aktywność fizyczna. Ćwiczenia powinny obejmować formy łatwe lub o umiarkowanym stopniu trudności. Spacer, taniec, pływanie, jazda na rowerze, gimnastyka. Ćwiczenia powinny sprawiać radość, powodować odprężenie oraz powinny być wykonywane codziennie. Aktywność osób w starszym wieku zapobiega samotności i izolacji społecznej, a także umożliwia utrzymanie niezależności do późnych lat. Co równie ważne, na stronie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej możemy znaleźć informacje, które pomogą zapewnić pomoc i wsparcie osobom starszym.
Osoby, które ze względu na wiek, choroby lub niepełnosprawność wymagają opieki, mogą otrzymać wsparcie. Ale mogą się o nie ubiegać również ci, którymi z różnych przyczyn najbliższa rodzina nie jest w stanie się zaopiekować. Pomoc może być udzielana w domu, podczas dziennego pobytu w ośrodku wsparcia albo stałego zamieszkania w domu pomocy społecznej. Wysokość opłat jest uzależniona od dochodów osoby korzystającej z pomocy. Usługi opiekuńcze obejmują zaspokajanie codziennych potrzeb życiowych, sprzątanie, pranie, zakupy, sporządzanie posiłków, opiekę higieniczną, zaleconą przez lekarza pielęgnację, zapewnianie kontaktów z otoczeniem. Specjalistyczne usługi opiekuńcze są dostosowane do szczególnych potrzeb wynikających z rodzaju schorzenia lub niepełnosprawności. Świadczą je osoby ze specjalistycznym przygotowaniem zawodowym. Te usługi są bezpłatne lub odpłatne w części albo w całości. Decyduje o tym gmina. Aby skorzystać z usług opiekuńczych, wystarczy zgłosić taką potrzebę pracownikowi socjalnemu w ośrodku pomocy społecznej w gminie. Pracownik socjalny przeprowadzi wywiad środowiskowy, podczas którego oceni, jakiego rodzaju pomoc jest potrzebna. Ustali wówczas niezbędny zakres usług. Taki wywiad jest koniecznym warunkiem uzyskania pomocy. Aby skorzystać ze specjalistycznych usług opiekuńczych, należy uzyskać zaświadczenie lekarskie od lekarza rodzinnego lub specjalisty, że taka pomoc jest niezbędna. Specjalistyczne usługi opiekuńcze mogą być udzielane w domu lub podczas pobytu w ośrodku wsparcia. W roku 2015 z usług opiekuńczych i specjalistycznych korzystały 93 272 osoby, a gminy wydały na ten cel ponad 407 milionów złotych. Ze specjalistycznych usług opiekuńczych korzystało 5176 osób, a kwota świadczeń wynosiła prawie 16,5 miliona złotych. Ze specjalistycznych usług opiekuńczych dla osób z zaburzeniami psychicznymi skorzystało 12 916 osób, przy czym liczba świadczeń wynosiła 3 960 436, a kwota świadczeń ponad 86 milionów złotych. Jest wiele sposobów wsparcia osób starszych. Oto kilka z nich. Ośrodki wsparcia pomagają rodzinie w opiece nad starszymi, niepełnosprawnymi członkami rodzin, zapobiegając jednocześnie przed umieszczeniem ich w placówkach wsparcia całodobowego i przeciwdziałają wykluczeniu z życia społecznego tych osób. Przy ośrodkach wsparcia mogą być prowadzone całodobowe miejsca okresowego pobytu.
Środowiskowy Dom Samopomocy jest ośrodkiem wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Uczestnicy otrzymają tam opiekę i pomoc w zaspokajaniu niezbędnych potrzeb życiowych i posiłek. Środowiskowe domy samopomocy oferują indywidualne lub zespołowe treningi samoobsługi i treningi umiejętności społecznych, które służą nauce, rozwijaniu lub podtrzymywaniu umiejętności w zakresie czynności dnia codziennego i funkcjonowania w życiu społecznym. Rodzinny Dom Pomocy jest przeznaczony na pobyt stały lub okresowy dla osób wymagających pomocy z powodu wieku lub niepełnosprawności, którym nie można zapewnić usług opiekuńczych w miejscu zamieszkania. Tego rodzaju wsparcie zapewnia usługi bytowe i opiekuńcze i jest świadczone w mieszkaniu, budynku mieszkalnym przez osoby fizyczne lub organizacje pożytku publicznego. Mieszkanie chronione to miejsce, w którym osoba otrzymuje okresowe, a w wyjątkowych sytuacjach stałe, wsparcie w funkcjonowaniu w codziennym życiu. Przygotowuje się tam do prowadzenia samodzielnego życia w integracji ze społecznością lokalną. Ta forma pomocy przeznaczona jest także dla osób, które wymagają stałego wsparcia, ale nie wymagają usług w takim wymiarze i zakresie, jaki jest świadczony w placówkach opieki całodobowej. Bez względu na posiadany dochód, w ramach świadczeń niepieniężnych z pomocy społecznej ofiarowana jest praca socjalna, a ponadto prowadzone jest poradnictwo specjalistyczne, w szczególności prawne, psychologiczne i rodzinne, dla osób i rodzin, które mają trudności w rozwiązywaniu swoich problemów życiowych lub potrzebują wsparcia. Jest więc wiele sposobów na pomoc seniorom. Pamiętajmy, że często osoby starsze potrzebują wsparcia z zewnątrz. Bądźmy czujni i uważni na ich stan oraz funkcjonowanie.
Podcast sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata 2022-2033.